Witam serdecznie. Dzisiaj otrzymałem właśnie myjkę ultradźwiękową. Będziemy testować w ogóle, jak taka myjka działa i czy faktycznie się sprawdza. Umyjemy różne elementy ubrudzone od oleju. Mam tutaj akurat w remoncie kompresor, gdzie właśnie są tłoki zabrudzone, jakieś inne elementy głowice. Także spróbujemy to umyć. Następnie spróbuję też umyć w trochę innej chemii płytki PCB, czyli obwody drukowane. Też mam kilka takich bardzo zabrudzonych, skorodowanych płytek. Może na początek w ogóle zobaczmy, co tu jest w środku. Jest tu wężyk do spuszczania właśnie tego płynu, który za chwilę wlejemy. Przewód. Małe siteczko właśnie do różnych drobnych elementów, dlatego że można myć tutaj biżuterię, można myć jakieś, powiedzmy, narzędzia, też spróbujemy. Instrukcja obsługi. I tu jest właśnie taki koszyk, który będziemy używać do wkładania różnych elementów. Jest to myjka 6,5 litra. Są myjki też i 3-litrowe, są oczywiście większe, dużo większe nawet. Za chwilę zobaczymy na tablicy znamionowej wszystkie parametry. Zobaczymy również, jak należy wlewać płynu, do jakiego poziomu. No i spróbujemy oczywiście, jak to wszystko działa. Jest to myjka firmy VEVOR. Firma zajmuje się sprzedażą w Polsce różnych urządzeń i narzędzi. Jest to chiński producent sprzętu, ale oczywiście mają magazyny też w Polsce, także dostawa odbywa się bardzo szybko. Ja tą myjkę po zamówieniu dostałem zaledwie jeden dzień roboczy. Także bierzemy się tutaj za składanie wszystkiego. Za chwilę wyjaśnię, jak to działa. Pierwsze, co zrobię, to oczywiście zdejmę tą folię z pokrywy. Umyjemy na początek może właśnie te zabrudzone olejem części. Szczerze mówiąc, nie używałem jeszcze takiej myjki nigdy, myjki ultradźwiękowej. Sam jestem ciekawy, jak to będzie działać. Poczytałem sobie troszkę w ogóle, jaką chemię można stosować, jak to wszystko robić, jakie temperatury zastosować. To w zasadzie wszystko jest też do indywidualnego doboru. Może faktycznie tutaj przedstawimy sobie ten panel przedni. Tutaj mamy ustawienie temperatury, czyli temperatura plus, temperatura minus. Tu będzie wyświetlany właśnie ta nastawa temperatury, jak i zapewne temperatura aktualna. Włączenie grzałki, wyłączenie grzałki, czas, kiedy mają działać te ultradźwięki, plus, minus i też włączenie i wyłączenie tych ultradźwięków. Ok, może spójrzmy na tą tabliczkę znamionową. Tu zobaczmy, co tutaj się znajduje.
Co tutaj mamy? Ultrasonic Cleaner, czyli myjka ultradźwiękowa. 380 W to jest całkowita moc tego urządzenia i te ultradźwięki pochłaniają tutaj 180 W, a 200 W to grzałka. Mamy producenta, jakieś normy. Podłączymy przewód zasilający. Na razie nie podłączam jeszcze do sieci. Na razie ten przewód spustowy tutaj nie będzie potrzebny. Upewniamy się, że zawór jest zamknięty. No i co teraz? Mam tutaj te właśnie zabrudzone tłoki. Może zajmijmy się tym najpierw. Zobaczymy, ile się tutaj tego zmieści. Układam oczywiście to wszystko w koszyk. Dwa tłoki. Też nie wiem, jak właśnie z pozycją, czy trzeba będzie przekręcać te elementy w czasie mycia. Mam jakąś pokrywkę tutaj od wału. No i może się tutaj zmieści jeszcze głowica. Zmieści się? No chyba nie, może ta płytka bardziej od głowicy. Postaram się ją tutaj zmieścić pionowo. Ok. No dobra. Mam to wszystko ułożone. Może tak z ciekawości wrzućmy sobie tutaj jakiś mocno zabrudzony śrubokręt. A powiedzmy coś takiego. I może ten. Wrzucam tutaj kompletnie teraz tak po prostu na kupę. Zobaczymy, co się z tym stanie. Ok, no dobra. Zalewamy to płynem. Mam tutaj specjalny płyn do myjek ultradźwiękowych. Zakupiony gdzieś na Allegro. Koszt takiego płynu to jest około 25 zł, ale rozcieńcza się go do 1 do 20, do nawet 1 do 50, a silnie zanieczyszczone przedmioty czyścić roztworem 1 do 10, także starczy on tutaj na trochę. Woda zdemineralizowana, tak żeby tutaj nie powodować w ogóle jakichś osadów i pienienia się w ogóle tego płynu, bo wszystkie zanieczyszczenia będą pienić pewnie ten płyn. Czyli tak, rozrobimy sobie tutaj roztwór na 5 litrów wody. Jeżeli zrobimy roztwór sobie taki średni, powiedzmy no 1 do 30, czyli na 30 litrów wody powinienem dodać cały litr, a na 5 litrów wody to podzielić przez 6, to powiedzmy jakieś 150 ml. Tutaj jest też skala, co 10 ml, czyli 150 ml dolejemy sobie tutaj, może ulejemy trochę wody i rozrobimy sobie od razu całą piątkę po prostu tutaj w bańce, żeby była już na... Zresztą to i tak pewnie całe tutaj wejdzie, ale będzie lepiej wymieszać. 150 ml.
Ok. Zobaczymy w takim stężeniu. Jeżeli to nie pomoże, może trzeba będzie te stężenie zwiększyć, może użyć innych płynów. Tego nie wiem. To trzeba po prostu eksperymentalnie stwierdzić. No i zalewamy to wszystko. Czego tutaj nie powiedziałem, ten zbiornik należy zalać tutaj do tego załamania, czyli 1 cal, tak jest to podane w ogóle w instrukcji, 1 cal od góry zbiornika, a minimalnie 3/4 jego wysokości. Ok, no co, załączamy. Załączamy w ogóle, zobaczymy, co tutaj się stanie. Załączamy tutaj zasilanie. Włącznik z tyłu. Widać tutaj już te ustawienia. Mamy ustawione to teraz set tutaj na 40 stopni, aktualna temperatura 14 stopni i na 30 minut. Ja podwyższę to do jakichś 60 stopni pewnie, a zobaczymy zresztą, ile można tutaj maksymalnie osiągnąć. Maksymalna temperatura to 80 stopni. Ja zrobię 60 stopni, bo te części są mocno zabrudzone. I później ustawimy na... Aha, to jest maksymalnie 30 minut. 30 minut maksymalnie ultradźwięków. Ok, zobaczymy w ogóle, czy to faktycznie da rezultat. Jeżeli nie wyczyszczone będą te części w 30 minut, to pewnie można to po prostu załączyć jeszcze raz i nie ma problemu. Czekamy teraz, aż to się załączy. Zobaczmy, czy ultradźwięki w ogóle teraz się załączą, kiedy nie ma temperatury zadana jeszcze. No, słychać faktycznie coś się dzieje. A więc poczekamy, aż ta temperatura osiągnie zadaną wartość. Włączone, włączone, ok. Także na razie to grzeje i jak uzyskam temperaturę, załączymy te ultradźwięki, zobaczymy faktycznie, czy to działa. Mamy 60 stopni. Załączam teraz ultradźwięki. Minęło 10 minut. Jak widać, ten płyn jest bardzo już zanieczyszczony, czyli faktycznie coś tutaj się czyści. No poczekamy do końca, zobaczymy efekty. Ok, czyszczenie się zakończyło. Zobaczmy w ogóle, co tutaj mamy. Musiałbym to wyciągnąć w ogóle czymś, jakimiś obcegami, dlatego że to jest dosyć ciepłe cały czas. Ok.
Dobra, umyjemy to teraz w wodzie i zobaczymy faktycznie, jak to się wyczyściło. Wszystko ładnie wyczyszczone. Aż chyba nawet przesadziłem w ogóle z ilością chemii i z długością w ogóle tego czyszczenia. Dlatego, że wydaje mi się, że to aluminium się trochę utleniło. Nie ma tu naprawdę ani grama żadnego smaru. W ogóle na to. Tutaj była farba, tutaj była czarna farba. I specjalnie nawet tego nie czyściłem, ale ta farba po prostu schodzi. Także nawet i tą farbę w ogóle tutaj od tego dekelka wyczyściło. No dobra, zobaczmy w ogóle może inny aluminiowy na przykład, może gaźnik od kosiarki. O, zobaczmy od gaźnik, od wykaszarki jakiejś. Wrzućmy to na trochę niższą temperaturę i na krócej. Zobaczymy w zasadzie, co tu się wydarzy. Mam tutaj gaźnik i może dorzućmy sobie jakąś brudną szczotkę stalową. O, z tym zawsze jest problem. I powiedzmy imbusy. No to są dość stare, już mocno wyeksploatowane, ale wrzucimy to tak w całości, zobaczymy faktycznie, co z tego wyjdzie. I tym razem ustawimy na 20 minut. Ok, czekamy znowu. Tu jeszcze chyba nie pokazałem właśnie tych śrubokrętów, które zostały bardzo ładnie wyczyszczone. Widać tu od razu, jak w zasadzie takie chmury z tego brudu się tworzą tutaj w tym płynie. No chyba poprzednim razem przesadziłem trochę, bo widać faktycznie, że to się fajnie umyło tutaj. Raptem po 20 minutach, nawet szczotka stalowa, zobaczcie, jest jak nowa. Imbusy. No tam, gdzie została jeszcze farba. <laughs> No faktycznie. Nie potrzeba wiele czasu nawet. Oczywiście powinienem wrzucić te imbusy osobno, nie zapakowane razem w pudełko, ale fajnie się to faktycznie umyło. Płuczę to w wodzie teraz. I spróbujemy teraz płytki PCB. Ale oczywiście już nie będę robił tego w tym płynie i w wodzie, tylko zastosuję alkohol izopropylowy. Mam tu bardzo zabrudzoną przetwornicę jakąś impulsową tutaj. Zasilacz od komputera zapewne.
No widać tutaj naprawdę bardzo duże zakurzenie, zabrudzenie. Także wrzucimy sobie tutaj to wszystko. Tutaj mam jakąś drugą płytkę, z kolei bardzo skorodowaną. Widać tutaj jakieś ślady korozji. No jeżeli zobaczymy właśnie, jeżeli te ścieżki tutaj ulegną awarii, no to pewnie trzeba będzie zaprojektować taką płytkę i zrobić nową, ale no zobaczymy, co się faktycznie wydarzy. Znowu tym razem nie mogę zalać tego płynem z wodą destylowaną, tylko zaleję to alkoholem izopropylowym. Podgrzewamy. Podgrzewamy teraz do powiedzmy 40 stopni. Spróbujemy na początek, dlatego że jak widzieliście, z tymi tłokami trochę przesadziłem i było to moim zdaniem na zbyt długo i z zbyt dużą zawartością tego płynu. Także tutaj będziemy postępować bardzo ostrożnie. 40 stopni. Podgrzewamy i prawdopodobnie włączę na 10-15 minut, a jeżeli to nie wystarczy, no to wtedy będziemy tego czasu dokładać. Czekamy. Ok. Wszystko powinno być już umyte. Wygląda to naprawdę fajnie. No ta rdza się nie domyła, to faktycznie. Ale nie spodziewałem się tutaj zbyt wiele. No ta płytka umyła się faktycznie dobrze. No tutaj poza pewnymi elementami, gdzie tego brudu było zbyt wiele. Może powinienem to jeszcze włożyć na kilka minut. Z tej strony, jak widać, jest super. Tutaj jedynie pomiędzy kondensatorami, w ogóle tam, gdzie naprawdę tego kurzu było bardzo dużo, to mogłoby się domyć jeszcze to bardziej. Ta płytka jest czysta, poza właśnie tymi polami od rdzy, ale to podejrzewam, że to można by faktycznie zetrzeć ręką. No ale jest ładnie umyta. Podsumowując, urządzenie sprawdza się naprawdę dobrze. Można tutaj myć najróżniejsze rzeczy. Także ja na pewno będę tego używał. Macie pod filmem link do zakupu właśnie tej myjki i również kod rabatowy, gdzie właśnie po wpisaniu tego kodu na stronie otrzymacie 5% rabatu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach.